Cześć, ja jestem Hindus i witam Was serdecznie na moim kanale Pamiątki, czyli rusztowania wspomnień. Dziś będzie lotnicza historia, której korzenie sięgają jeszcze I wojny światowej. Zapraszam.
Sterowce. Fascynujące statki powietrzne, tak jak balon lżejsze od powietrza, ale dzięki wyposażeniu w ster i własny napęd mogące samodzielnie poruszać się niezależnie od prądów powietrznych. Stąd właśnie wzięła się ich polska oficjalna nazwa. Jednak w potocznej świadomości najczęściej pokutuje inne określenie – cepeliny. Nazwa ta pochodzi oczywiście od nazwiska niemieckiego wynalazcy, księcia Ferdynanda von Zeppelina, który opracował wersję rozwojową tych maszyn, charakteryzującą się przede wszystkim solidną szkieletową konstrukcją z powłoką obciągniętą impregnowaną tkaniną. Dopiero w jej wnętrzu znalazły się zbiorniki lżejszego od powietrza gazu. W pierwszym okresie był to bardzo niebezpieczny wodór, a dopiero dużo później, w latach 60. XX wieku, zastąpił go niepalny hel. Nie trzeba było długo czekać, by te imponujące rozmiarami aerostaty, ze względu na swe możliwości, trafiły do armii kilku państw europejskich. W tym względzie pionierami byli Włosi, ale to cesarstwo niemieckie jest najczęściej kojarzone z bojowym wykorzystaniem sterowców w trakcie I wojny światowej. Co prawda w czasie jej trwania dostrzeżono poważne wady tych statków powietrznych, takie jak ich ogromna podatność na zniszczenie za pomocą amunicji zapalającej, ale mimo to wykorzystywano je bojowo do 1917 roku. Dlatego podczas I wojny światowej Cesarstwo Niemieckie rozpoczęło również budowę ogromnych sterowców, których zadaniem miało być bombardowanie tak odległych celów jak na przykład Nowy Jork. A zatem, używając terminologii lotniczej, były pierwowzorami bombowców dalekiego zasięgu. Trzecią i ostatnią z serii tych maszyn określanych klasą X był sterowiec LZ-114, inaczej L-72, zaplanowany do służby w cesarskiej marynarce wojennej. Jednak jego budowa nie została ukończona przed podpisaniem traktatu wersalskiego. Pokonane Niemcy w ramach narzuconych im reparacji wojennych zostały zobligowane do przekazania m.in. wspomnianego sterowca Francji. Za przygotowanie jego projektu odpowiadał inżynier Ludwig Dürr. By maszyna mogła sprostać postawionym jej zadaniom, wykorzystano projekt wcześniejszego sterowca LZ-112, inaczej L-70, który jednak powiększono, dodając jeszcze jeden szesnasty zbiornik na wodór. Dzięki temu sterowiec miał długość 226,5 metra. Napęd stanowiło 6 sześciocylindrowych silników Maybach o mocy 235 koni mechanicznych każdy.
Jednak ze względu na zakończenie I wojny światowej prace nad aerostatem zostały przerwane i przez kilka lat maszyna pozostawała w hangarze na lotnisku w Löwenthal. Jak wcześniej wspomniałem, na mocy postanowień Traktatu Wersalskiego LZ-114 został przekazany Francji. Przy czym miał on być oddany w stanie zdatnym do eksploatacji. W związku z tym Niemcy pospiesznie dokończyli pracę nad jego wyposażaniem. 9 lipca 1920 roku wykonano pierwszy próbny lot na dystansie 200 km z Friedrichshafen do francuskiego Maubeuge. 4 dni później oficjalnie przekazano sterowiec nowemu właścicielowi. Jednak niezadowoleni z postanowień traktatu wersalskiego Niemcy w ramach pośredniej szykany ograniczyli się jedynie do zamontowania podstawowego wyposażenia, a przede wszystkim nie przekazali szczegółowej dokumentacji projektowej maszyny. Mimo wielogodzinnych problemów z lądowaniem, LZ-114 szczęśliwie zacumował 10 lipca w bazie lotniczej francuskiej marynarki wojennej w Tulonie, pilotowany już przez francuską załogę pod dowództwem porucznika Jean de Plessis de Granedin. Francuzi nadali maszynie nową nazwę Dixmude na cześć żołnierzy francuskiej piechoty morskiej, którzy walczyli w bitwie o tą miejscowość w październiku 1914 roku. Sterowiec po wylądowaniu odholowano do hangaru, w którym wypompowano ze zbiorników wodór. Co ciekawe, Francuzi nie byli przygotowani do przyjęcia maszyny. Hangar, w którym miał być on bazowany, w momencie jego przybycia nie został jeszcze ukończony. Na lotnisku nie funkcjonował również zakład produkcji wodoru. Dlatego przez następne 3 lata sterowiec stał uziemiony. A to dlatego, że jego inspekcja przeprowadzona w 1921 roku ujawniła szereg uszkodzeń. Między innymi poszycie wymagało załatania, ale przede wszystkim zniszczeniu uległy zbiorniki wodoru. Mimo trudności w przeprowadzeniu prac remontowych, wynikających z braku oryginalnej dokumentacji technicznej, Francuzom udało się przywrócić maszynę do stanu umożliwiającego jego eksploatację. Co nie znaczy jednak, że wyeliminowano wszystkie usterki. Porucznika de Plessis postawiono przed trudnym problemem odtworzenia całej dokumentacji sterowca, tak by móc oszacować jego możliwości, przede wszystkim zasięg i udźwig. Prace remontowe przedłużyły się do 1923 roku na własne życzenie Francuzów. Zrezygnowali oni bowiem z zamówienia nowych zbiorników wodoru w niemieckich zakładach Zeppelina. Zdecydowali się natomiast wyprodukować je we własnym zakresie. W efekcie francuska firma, która dopiero musiała opracować technologię ich budowy, dostarczyła je po 2 latach od zamówienia. Do tego jeszcze okazały się one wadliwe. W wyniku użycia bawełny gorszej jakości niż w pierwotnych egzemplarzach, były one nieszczelne.
Mimo to w ciągu następnych kilku miesięcy Francuzi wykonali szereg lotów testowych i propagandowych nad swoimi miastami, tak by społeczeństwo mogło zapoznać się z otrzymaną w ramach reparacji maszyną. 2 sierpnia 1923 roku Dixmude odbył 18-godzinną podróż na Korsykę. Między 30 sierpnia a 2 września poleciał stamtąd do Afryki Północnej, mijając Algier, Tunis i Bizertę, a następnie wracając do Toulonu przez Sardynię i właśnie Korsykę, w sumie pokonując 2800 km. Najważniejszy rejs odbył się jednak pod koniec września 1923 roku. Dixmude pokonał wówczas dystans 7100 km w ciągu 119 godzin w przelocie nad Saharę. Zachęceni możliwościami maszyny Francuzi na grudzień 1923 roku zaplanowali kolejny ambitny lot. 18 grudnia Dixmude opuścił bazę w Toulonie. Planowano kolejny przelot w głąb Sahary i z powrotem do Francji. Na pokładzie znajdowało się 40 członków załogi i 10 pasażerów. Do In Salah, oazy w głębi pustyni, sterowiec dotarł 19 grudnia o godzinie 16. Maszyna jednak tam nie lądowała. Natomiast załoga spuściła na linię torbę z korespondencją przeznaczoną dla miejscowej placówki francuskiej. Lądowanie zaplanowano dopiero w drodze powrotnej na lotnisku Baraki pod Algierem. Jednak północno-zachodni przeciwny wiatr zmusił porucznika de Plessis do zmiany kursu na wschodni. Wieczorem 20 grudnia o godzinie 20 widziano sterowiec przelatujący nad Tunezją. O 2:08 w nocy Dixmude zgłosił problem z anteną radiową, której nie mógł rozwinąć z powodu burzy. Była to ostatnia wiadomość odebrana ze sterowca. Pracownicy włoskich kolei w Ciazza na Sycylii, którzy akurat wsiadali do pociągu odjeżdżającego o 2:30 w nocy w piątek 21 grudnia, ujrzeli, jak gwałtownie rozświetla się niebo na zachodzie, a następnie łuna znika z pola widzenia za wzgórzem. To samo zdarzenie obserwowali również rybacy na wybrzeżu wyspy. Burzowe chmury, w których pojawiły się błyskawice, a w pewnym momencie czerwony rozbłysk ponad pokrywą chmur i cztery spadające z nieba płonące przedmioty. Rano wydobyto z morza dwa aluminiowe zbiorniki paliwa z sygnaturami jednoznacznie wskazującymi na pochodzenie ze sterowca oraz różne inne elementy, w tym zwęglone skrawki płótna, a nawet fragmenty duraluminiowych dźwigarów. Jednak doniesienia o tych wydarzeniach przez kilka dni były blokowane przed dostępem do nich opinii publicznej. Rząd francuski, nie chcąc przyznać się, że sterowiec mógł zaginąć, utajniał napływające informacje, a w ich miejsce opublikował własną, oficjalną wersję, sugerującą, że sterowiec nie uległ katastrofie, natomiast zmagając się z silnymi przeciwnymi wiatrami, został zepchnięty w głąb afrykańskiego lądu. Dopiero 26 grudnia, kiedy rybacy odnaleźli ciało, które na podstawie dokumentów znajdujących się w kieszeniach munduru zidentyfikowano jako zwłoki porucznika de Plessis, Oficjalnie potwierdzono zaginięcie maszyny. Zegarek dowódcy Dixmude zatrzymał się na godzinie 2:27. Przez 4 miesiące morze oddawało szereg innych fragmentów zwłok, ale tylko radiooperatora Antoine Gilman udało się zidentyfikować. Nigdy do końca nie wyjaśniono przyczyn katastrofy sterowca. Najpopularniejsza teoria zakłada uderzenie w maszynę pioruna, zapłon wodoru wydostającego się z nieszczelnych zbiorników i w konsekwencji gwałtowną eksplozję. Nikt z 50 osób znajdujących się na pokładzie nie przeżył katastrofy. Jednak obrażenia fragmentów ciał ofiar pozostawiały szersze pole do domysłów. Wskazywały na pożar benzyny, a nie gwałtowną eksplozję wodoru, a ich rozczłonkowanie nastąpiło jeszcze w powietrzu, a nie w wyniku uderzenia wraku sterowca w powierzchnię morza. Aerostat, zaprojektowany pierwotnie do działań wojennych, miał wykonywać długodystansowe loty na dużych wysokościach. Stąd jego projektanci przewidzieli przenoszenie przez niego dużych ilości balastu wodnego, który jednak w trakcie wznoszenia miał być dość szybko uwalniany. Francuzi jednak postanowili wykorzystać jego dużą nośność do zabierania na pokład jak największej ilości paliwa, pozwalającej na odbywanie lotów długodystansowych. Prawdopodobnie wynikało to z ubogiej wiedzy o możliwościach maszyny spowodowanej brakiem jej dokumentacji projektowej i doświadczenia w obsłudze takich aerostatów. Z drugiej strony fakt odbycia szeregu bardzo długich lotów świadczył o dużej wytrzymałości i solidności konstrukcji sterowca. Nie można tego jednak było powiedzieć o zamontowanych w nim silnikach Maybacha. Były one projektowane do eksploatacji ciągłej przez maksymalny okres 2 dni. Po tym czasie wymagały przeglądu i wymiany szeregu podzespołów. Nie jest wykluczone, że przepracowane silniki zaczęły odmawiać posłuszeństwa w drodze powrotnej i sterowiec z ograniczonym napędem w niekontrolowany sposób zdryfował w środek burzy. Jednocześnie niemożliwe było jego wzniesienie się ponad jej pułap, gdyż zapas paliwa stanowił dodatkowy, trudno usuwalny balast. Po katastrofie Dixmude prasa winą za nią obarczyła marynarkę wojenną, stawiając jej zarzut szeregu zaniedbań w trakcie eksploatacji sterowca. Tragedia francuskiego aerostatu była jedną z szeregu, które spotkały te maszyny w latach 20. i 30. XX wieku z pożarem Hindenburga na czele. Po wypadku Dixmude Francja w ogóle zrezygnowała z eksploatacji sterowców. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i zapraszam do subskrybowania mojego kanału w oczekiwaniu na kolejne odcinki.